Witajcie moje bąbelki, z tej strony Niko i dzisiaj widzimy się w kolejnym zdrappack openingu. Będzie to zdrappack numer siedem. Tak jest. Dzisiaj przygotowałem tylko trzy zdrapki, ale to są wysoko nominałowe zdrapki, czyli zdrapka Multivabank za pięć złotych i tak jak w ostatnim odcinku nowe kasa razy dwadzieścia. Jeżeli ktoś oglądał ostatni odcinek, to wie, że tam nic nie wygrałem, ale co się okazało po fakcie, yy, moi widzowie napisali mi, że w jednej zdrapce właśnie dokładnie w takiej yy, była wygrana, której nie zauważyłem i na drugi dzień wyciągnąłem z kosza te zdrapki, patrzę, a tam było dwadzieścia pięć złotych, dlatego odcinek jest wcześniej niż zwykle. Udało się zwrócić i za te dwadzieścia pięć złotych kupiłem właśnie dwie zdrapki, kasa razy dwadzieścia po dyszce i Multivabank za pięć złotych. Także będziemy dzisiaj próbować trafić coś niebywałego właśnie w tych zdrapkach. Tak więc nie przedłużajmy, zabierajmy się do roboty i wy także. Zanim ja zacznę teraz zdrapać, to wy schodzicie na dół, dajecie łapkę w górę, subskrybujecie mój kanał, a chwilę po tym jak kończy mi się odcinek, piszecie komentarz, piszecie co mam drapać, co mam ciekawego, nowego może wprowadzić, może wy macie jakieś pomysły, które ja mogę wprowadzić. Tak więc nie przedłużając, zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie Multivabank, czyli pierwsza zdrapeczka, która jest najniżej, jeżeli chodzi o kwotę, za którą zapłaciłem. Moja liczba to jest siedem. No to lecimy. pięćdziesiąt dwa. W opisie macie reflink do gry, możecie sobie pograć, jeżeli chcecie, gra jest darmowa. Jeżeli nie chcecie, to możecie się tylko zarejestrować, potwierdzić maila na poczcie i wtedy jakaś część kasy wpłynie na moje, na moje konto. No, może część, może to będzie złotówka czy dwa złote i wtedy zrobimy odcinek wcześniej. Nie, nie zmuszam, jeżeli chcecie, to możecie to zrobić, wspomóż mnie. Odcinek będzie wtedy wcześniej na pewno. Ok, zaczynamy. Dalej, dwadzieścia, czterdzieści, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, piętnaście, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć. No kiepsko, kiepsko na razie. Nic ciekawego nam tutaj. No czwórka, no ale co to czwórka? Blisko przynajmniej było w miarę. Dobra. Robimy tak. No, niestety.
Ty nie bardzo. Ale jedziemy, będzie szybciej. Wątpię, żebym coś trafił, bo przy moim szczęściu to... Okej, nic. Nic jak... Z... O, siódemka, ósemka była, kurde. I szóstka. No jest blisko, musi coś tu być, bo była i czwórka, i szóstka, i ósemka, więc na pewno jest tu siedem. Gdzieś, mam nadzieję. Hm. dwadzieścia dziewięć, kurde, jeden, trzy. No i wszystkie liczby z pierwszej dziesiątki, a mojej siódemki nie będzie? To są jakieś jaja chyba. No patrzcie. trzynaście. sześćdziesiąt. No nie, to jakieś gówno. Dobra, to było gówno jakieś. Dobra. To można już wywalić. Teraz pierwsza z najdroższych zdrapek. X razy dwadzieścia. No to musimy tutaj trafić z tych, to są moje liczby. I z tych moich liczb musimy jakąś trafić właśnie w tych dwudziestu polach. No to patrzymy, jakie są moje liczby. Może, o, dwadzieścia trzy. Moja jedna z ulubionych liczb. piętnaście niekoniecznie. trzynaście. Mojej dziewczyny liczba. I siedemnaście. Mój num- były numerek w dzienniku. W szkole. Dobra, lecimy. dwadzieścia cztery. Lipa. dwadzieścia pięć. O Boże, trzydzieści dwa. Chociaż żeby się zwróciło, no. trzydzieści dziewięć. dwadzieścia jeden. Patrzcie uważnie, żebym ja znowu czegoś nie, nie ominął. Czekajcie, bo muszę tę okruchę wziąć tam, bo źle mi się drapie. Dobra, dwadzieścia sześć. Oczywiście nie ma. osiemnaście. Oczywiście nie ma. Ja nie mogę. szesnaście. trzydzieści cztery. No chyba odcinek zbyt wcześnie nie będzie na kanale. czternaście. Kurde, trzynaście było, no. dwadzieścia siedem. Nic. dwadzieścia dziewięć. Nic. Kurde, no dlaczego? dziewiętnaście. Też nic. dwadzieścia dwa. Nic. dwanaście. No dlaczego, kurde? Tu dwadzieścia trzy mam. Tutaj. Tu mam dwadzieścia dwa. Tu mam jedenaście. Tu mam dwanaście. Wszystko blisko, ale nic z tego. trzydzieści pięć. Nie ma. dwadzieścia osiem. Nie ma. trzydzieści sześć. Nie ma. trzydzieści siedem. Nie ma. No i czterdzieści oczywiście też nie ma. Dobra, kolejna gówniana zdrapka.
Dobra, no to lecimy z kolejnymi numerkami. Żeby nie przedłużać. Ok, trzydzieści osiem, czternaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści. No dobra, no to lecimy. piętnaście, nic. jedenaście. Kurwa mać. trzydzieści cztery. trzydzieści pięć. No nie, no nie, no nie, no nie. dwadzieścia cztery. Muszę się skupić. Dobra, strzelam teraz, że w tej będzie. Zobaczymy. Czy miałem dobre oko. trzydzieści dwa. trzydzieści jeden. O, trzydzieści jeden, patrzcie. <gasps> Nie zauważyłem. Tu mamy wygraną, ale byłem blisko, nie? Jakby nie patrzeć, ciekawe. Najniższa kwota, jaka tam może być, bo z tyłu jest napisane. Patrzcie, to jest dziesięć złotych. To jest najniższa stawka, jaka może być w tej. Najwyższa oczywiście może być pięćset tysięcy, no ale bez przesady. No i ostatnio mi się trafiła numerem osiem, dwadzieścia pięć złotych. Więc na pewno dyszkę mamy. To już jakiś mini opening mógłby być. Jeszcze z refów dołożycie może z pięć złotych i coś wyjdzie z tego. Ok, to lecimy dalej. dwadzieścia jeden. Nie ma. dwanaście. Nie ma. trzydzieści siedem. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. szesnaście. Nie ma. trzydzieści dziewięć. Nie ma. osiemnaście. Nie ma. Jeszcze kurczę, mogłaby się jakaś jedna trafić. trzydzieści. Nie ma. Jeszcze pięć szans. dwadzieścia pięć. Nie ma nic. Jestem ciekawy bardzo, co jest w tamtej. Zaraz sprawdzimy. trzydzieści sześć. Nie ma. dwadzieścia osiem. Nie ma. dwadzieścia sześć. Kurde, wszystko tak blisko. I tu. dwadzieścia trzy. Niestety nie ma. Więc tak, tu mamy wygraną. I pam, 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 pam. Uwaga, co nam się trafi? A, tak jak sądziłem. Dyszka. Więc tyle, ziomeczki, w tym odcinku. Wygraliśmy zaledwie dyszkę z dwudziestu pięciu złotych wydanych, czyli na kolejny opening mamy tylko dziesięć złotych. Liczę na was, że wejdziecie na ten reflink, zarejestrujecie się, wpiszecie maila. To jest gra darmowa, więc nie musicie się martwić. Zarejestrujecie się, potwierdzicie maila na poczcie i wpadnie jakaś kasa i zrobimy jakiś wcześniej jakiś odcinek.
Na przykład to jak tym razem po tygodniu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie, za to, że dajecie te łapki, komentujecie. Jesteście naprawdę równi goście i gościówki. <laughs> To tyle. Ziomeczki, trzymajcie się. Dzięki. Piątka.